Mój mąż właśnie dostał wypłatę, więc razem budżetujemy nasze 10 tysięcy złotych. Wpisuję kwotę, a potem przechodzimy prosto do stałych wydatków. Płacimy 3400 zł miesięcznie za nasze mieszkanie w penthouse'ie, 350 zł za prąd, wodę, internet, Netflixa i licencja do WinRara, bo mąż potrzebuje jej do pracy. Łącznie daje to 4388 zł. Następnie planuję wydatki zmienne. To obejmuje zakupy spożywcze, wyjścia do restauracji, fryzjera, zakupy dla kota, paliwo i papierosy. Kocham Marlboro czerwone. Łącznie to 3220 zł. Potem przechodzimy do długów. Spłacamy ratę samochodu 690 zł oraz małą prywatną pożyczkę po odliczeniu odsetek wyszło 300 zł. Na końcu przechodzimy do oszczędności. 400 zł na czarną godzinę i 500 zł na wakacje w Chorwacji. Jeśli coś zostanie, to zawsze ląduje na fundusz inwestycyjny. Może tym razem uda mi się odkuć. Jak widzisz, udało nam się odzyskać kontrolę nad naszymi finansami, choć myśleliśmy, że to niemożliwe. Jeśli ty też nie chcesz żyć od wypłaty do wypłaty, napisz w komentarzu budżet, a wyślę ci link do darmowego szablonu.